Gościem dzisiejszego studia telewizji Wołomin jest wiceburmistrz Wołomina Łukasz Marek.
Dzień dobry, panie redaktorze, dzień dobry, drodzy mieszkańcy.
Wydaje się, że okazja do dzisiejszego spotkania jest dość szczególna, bo przed nami raptem za kilka dni, we wtorek dziewiętnastego, potężne wydarzenie.
E, otóż e, finał następuje kampanii Dzieciństwo bez przemocy. E, nastąpi on na terenie całej Polski, ale w ramach gminy Wołomin, w ramach Wołomina chcemy symbolicznie podświetlić Centrum Aktywności Wołomin, a także zorganizujemy cykl paneli oraz wykład dla osób z tak zwanej branży, która zajmuje się przeciwdziałaniem przemocy w rodzinach, a szczególnie z nakierowaniem na najmłodszych naszych mieszkańców, czyli właśnie na dzieci i młodzież.
dziewiętnastego listopada obchodzimy Międzynarodowy Dzień Przeciw Przemocy wobec Dzieci. Polska jako kraj uczestniczy w tym programie, a Wołomin jakby dołącza się w końcówce kampanii.
Tak, tak, dołącza się, ale tutaj należy podkreślić, że tu nie chodzi o takie punktowe działanie. Oczywiście to też jest ważne, żeby w świadomości społeczeństwa nakreślić pewien problem i także podkreślić działanie zacnych ludzi, którzy funkcjonują w tym systemie. Chodzi o to, żeby pokazać, że to jest cały proces, że to jest ciężka praca, która trwa przez wiele, wiele lat. W ramach gminy Wołomin powstało wiele świetnych inicjatyw, których celem jest zwalczanie przemocy, promowanie zdrowego trybu życia, promowanie wsparcia rodzin. Między innymi powstała kampania Twoja moc to nie przemoc. Ona cały czas funkcjonuje w tym roku.
Mhm.
Idealnie się wpasowuje właśnie w ten Międzynarodowy Dzień Przeciwdziałania Przemocy przeciw dzieciom, wobec dzieci, ale również warto wspomnieć o szeregu innych kampanii, która prowadziła, prowadzi gmina Wołomin. Mówimy tutaj o Wołomińskiej Szkole Profilaktyki. To są działania skierowane wprost do ekspertów, do pracowników naszych jednostek organizacyjnych, do służb mundurowych, których celem jest właśnie zwalczanie tej przemocy, ale też bardzo ważna jest edukacja i profilaktyka, stąd udział nauczycieli, pracowników Ośrodka Pomocy Społecznej, Ośrodka Profilaktyki i Terapii Uzależnień.
Mhm.
To jest dla nas bardzo ważne. I też cieszę, cieszę się, że tego typu jednostka jak na przykład O P T U działa na terenie gminy Wołomin, prowadzi szereg działań, między innymi wykorzystujemy fundusze z Korkowego, a więc te działania są jak najbardziej wdrażane, tylko oczywiście też nie obywa się bez pewnych problemów i tutaj pewnie też będzie kładziony nacisk dziewiętnastego listopada. Zależy nam na dzieciach, nie jesteśmy za tym, żeby ta przemoc rozwijała się w rodzinach, ale potrzebne są konkretne zmiany w prawie, w ustawie i oczywiście też właściwe finansowanie samorządów i jednostek im podległych.
Taka trochę inna ustawa Kamilka.
Tak, tak. Temat rzeka, z tego co się orientuję, z rozmów nawet z dyrektorami naszych jednostek, ona powoduje też pewne wyzwania organizacyjne i funkcjonalne. Mam nadzieję, że ulegnie poprawom tak, żeby zwiększyć jej efektywność, żeby w tym wszystkim nie chodziło tylko o to, żeby wszystko nam się zgadzało na kartkach papieru, w dokumentach, sprawozdaniach, tylko żeby odpowiednie organy jednostki miały czas, odpowiednie fundusze i właściwe możliwości reakcji na tego typu przedsięwzięcia, żebyśmy byli skuteczni w zwalczaniu tej przemocy.
Czy przemoc, czy przemoc wobec dzieci W Wołominie jest znaczącym problemem?
Powiedziałbym, że trzymamy się średniej krajowej, ale też warto zwrócić uwagę na to, że gmina Wołomin wobec innych gmin na terenie powiatu wołomińskiego cechuje się zwiększonym udziałem osób, które potrzebują tego wsparcia i pomocy. Szczególnie mówimy tutaj o centrum miasta, czyli tak zwanym obszarze zdegradowanym, obszarze rewitalizacji, stąd właśnie potrzebujemy taki program rewitalizacyjny. I on składa się zarówno z kwestii infrastrukturalnych, jak i miękkich społecznych. Tutaj właśnie jest solidna praca Ośrodka Pomocy Społecznej. Z rozmów, które prowadzę z panią dyrektor O P S u, którą serdecznie pozdrawiam, również z jej kierownikami, jest to dla nas spore wyzwanie.
Dobrze, dziewiętnasty to jest dzień szczególny, bo to jest takie uwypuklenie problemu, pokazanie, że działamy, że staramy się z tym walczyć.
Tak, tak.
Jednym z pomysłów większego, większego zwrócenia uwagi w tej sprawie jest to, że staramy się ubrać wszystkich na czerwono. Na czym to polega?
Tak. Jest to świetna akcja, którą wymyśliła pani Olga Radwan oraz pani Marta Hoppe, też również serdecznie pozdrawiam.
Mhm.
Tak jak pan wspomniał, ważne są działania na każdym etapie. My to oczywiście mówimy o zmianach w prawie, o potrzebach finansowania, ale też trzeba uświadamiać mieszkańców na, ten, na temat tego problemu, że on funkcjonuje w naszej przestrzeni i też nie wolno nam się na ten problem zamykać. Tutaj szczególny nacisk kładziemy na, na przedszkola, ale głównie na szkoły, bo tam jest ośrodek, który może spowodować solidne perturbacje w życiu młodego człowieka.
Mhm.
To jest ten czas, kiedy my, rodzice, do końca nie mamy wpływu na to, co się dzieje. Zostawiamy dziecko w jednostce szkolnej. Oczywiście są nauczyciele, którzy zajmują się setką takich dzieci. I też dobrze było, żeby rodzice czasami odłożyli ten smartfon, skupili się trochę na dziecku, wsłuchali się w jego problemy, w jego głos, zainteresowali się tym, bo pewne rzeczy kiełkują w środku i na początku nie ma takich objawów fizycznych, tak, co się dzieje w psychice dzieciaka.
Mhm.
A warto podkreślić, że ta przemoc może mieć zarówno wymiar fizyczny, ale moim zdaniem teraz znacznie poważniejszym problemem jest ten wymiar psychologiczny, czyli y, oddziaływanie na psychikę, na pewność siebie dzieci. To jest bardzo, bardzo istotne. Niestety prowadzi właśnie i może prowadzić do tragedii.
Hejt w internecie. We wtorek ubieramy się wszyscy na czerwono.
Zdecydowanie tak.
Wiem, że będzie podświetlony też jeden z budynków w Wołominie.
Tak, stara elektrownia, tam odbędzie się też panel dyskusyjny oraz wykład i również z tej okazji powstaną dwa murale na terenie Miejskiego Domu Kultury, tutaj przy Mariańskiej oraz przy Starej Elektrowni, czyli podświetlamy jednego dnia, ale te murale zostaną z nami na zawsze, tworzy je lokalny artysta i wierzę w to, że idealnie wplecie temat, tematykę, którą będziemy omawiać dziewiętnastego listopada z pięknem estetycznym naszej lokalnej społeczności.
Czyli wszystkich mieszkańców chcących wesprzeć akcję zapraszamy do założenia czerwonego ubioru, i wsparcia tej jakże cennej i fajnej akcji.
Zdecydowanie tak. I drodzy Państwo, proszę zainteresujcie się tym tematem, bądźcie z nami, to nie tylko jeden dzień. Jeżeli są jakieś problemy, jeżeli zauważacie Państwo coś, co Was niepokoi, jest ośrodek pomocy społecznej, jest Straż Miejska, są służby mundurowe, ośrodek profilaktyki terapii uzależnień też jest bardzo ważny. Zapraszam do kontaktu. Dziękuję bardzo.
Bo Wołomin walczy z przemocą każdego dnia w roku. Ten jest szczególny.
Tak.
Dziękuję serdecznie za rozmowę.
Tak jest. Dziękuję bardzo. Dziękuję Państwu.
Dziękuję.